W tym filmie pokażę Ci, jak przenieść własność na Discordzie, aby usunąć swoje konto. To jest dość proste. Możesz nawet śledzić kroki, które pokazuję tutaj na swoim telefonie komórkowym, więc są one całkiem łatwe. Więc jeśli przejdziemy do naszych ustawień i spróbujemy usunąć nasze konto. Jeśli klikniemy na to, zobaczymy wiadomość. Aby wyłączyć swoje konto, musisz najpierw przenieść własność wszystkich serwerów, które posiadasz. Oznacza to, że nie możemy usunąć naszego konta, będąc właścicielem naszych serwerów. Mamy dwie opcje, aby rozwiązać ten problem. Zasadniczo możemy po prostu usunąć wszystkie nasze serwery, jeśli nie chcemy, aby pozostały aktywne po usunięciu naszego konta. Na przykład na ten możemy po prostu kliknąć nasz serwer prawym przyciskiem myszy, a następnie przejść do ustawień serwera, a potem w menu po lewej stronie kliknąć usuń serwer i usunąć go jeszcze raz. To jest sposób, w jaki możemy usunąć wszystkie nasze serwery, a potem będziemy mogli usunąć nasze konto. To jest pierwsza opcja, a druga to po prostu przenieść własność. Jak możemy to zrobić? Znajdź potrzebny serwer, który utworzyłeś. Na przykład ten. Kliknij na to, a następnie przejdź do ustawień serwera, aby otworzyć menu, a potem przejdź do członkowie tutaj na górze. Kliknij na członkowie, a potem zobaczymy wszystkich członków naszego serwera, więc musimy wybrać tego, któremu chcemy przekazać własność, na przykład tego. Następnie znajdź przycisk Więcej tutaj u góry i kliknij Przenieś własność. Po tym pomyślnie przeniesiemy własność, a funkcja usunięcia naszego konta będzie dla nas dostępna. Wtedy będziemy mogli pomyślnie usunąć nasze konto. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was pomocny. Jeśli tak, proszę polubcie ten film, zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie komentarz. Do widzenia.